Australijski astronom Simon Driver szacuje, że w samym widzialnym wszechświecie istnieje siedemdziesiąt bilionów gwiazd. Szacuje się, że czterysta miliardów tych promieniście jasnych istot zdobi z kolei naszą lokalną drogę mleczną. Jednak niezliczone, samoświecące się ciała niebieskie czasami bardzo wyraźnie różnią się od siebie. Eksperci regularnie odkrywają nowe gwiazdy, które fascynują i zadziwiają w równym stopniu. Teraz ujawnimy Wam sześć gwiazd, które wyraźnie przyćmią ich odpowiedniki. Ekscytują Cię zapierające dech w piersiach ciała niebieskie i spektakularne odkrycia wszechświata? Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nigdy nie przegapić żadnego z naszych filmów. Jeśli podoba Ci się treść naszych filmów, będziemy bardzo szczęśliwi, jeśli dasz nam kciuk w górę. Gwiazda Tabby. Jedna z najbardziej niezwykłych gwiazd w znanym wszechświecie drzemie w konstelacji Łabędzia. Ten obiekt niebieski, położony około tysiąc czterysta siedemdziesiąt lat świetlnych od naszej niebieskiej planety, został zidentyfikowany kilka lat temu przez Tabetę Boyajian. Ciało niebieskie jest zatem nazwane również gwiazdą Tabby w odniesieniu do swojego odkrywcy. Znacznie mniej zapadająca w pamięć nazwa techniczna to K I C osiem cztery sześć dwa osiem pięć. W trakcie badań szybko stało się jasne, że gwiazda Tabby charakteryzuje się kilkoma niesamowitymi osobliwościami. Wśród nieco mniej spektakularnych odkryć był jednak fakt, że obiekt ma jeden przecinek pięćdziesiąt osiem razy większą średnicę niż Słońce, a jeden przecinek czterdzieści trzy razy większą masę niż nasza rodzima gwiazda macierzysta. W oparciu o naturę otaczających ciał niebieskich, a także wewnętrzną prędkość rotacji, przybliżony wiek gwiazdy ciągu głównego szacuje się na sto pięćdziesiąt milionów lat. Jednak to, co tak bardzo fascynuje ekspertów zajmujących się gwiazdą Tabby, to liczne spadki jasności obiektu niebieskiego. Na przykład w marcu dwa tysiące jedenastego roku naukowcy zaobserwowali spadek jasności gwiazdy o całe szesnaście procent, ale zaledwie dzień później gwiazda Tabby znów zabłysła w swoim pierwotnym blasku. Około dwóch lat później miało miejsce podobne zjawisko. Tym razem spadek jasności wyniósł aż dwadzieścia dwa procent i trwał przez okres dwóch dni. W kolejnych latach badacze wielokrotnie obserwowali takie spadki jasności. Utrzymywały się one do dziesięciu dni i były to spadki od trzech do ośmiu procent. Najbardziej palącym pytaniem naukowców było, co było przyczyną tych tajemniczych zjawisk. To pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Eksperci stosują różne wyjaśnienia teoretyczne z najróżniejszych podejść.
Dlaczego gwiazda Tabby ciemnieje? Jednym z możliwych powodów wielokrotnie rejestrowanych spadków jasności może być istnienie pierścieni pyłowych. Informacje dostarczone przez kosmiczny teleskop Spitzera i teleskop Swift Gamma Ray sugerują, że gwiazda Tabby jest pokryta nieregularnymi mikroskopijnymi cząstkami. Ta okoliczność może wyjaśniać dłużej trwające przyćmienie. Ponadto istnieje teoria, że wbrew naukowym przypuszczeniom gwiazda jest znacznie młodsza. Dlatego dysk akrecyjny utworzony w czasie narodzin ciała niebieskiego może nadal znajdować się wokół gwiazdy Tabby. Przeprowadzone dotychczas badania nie wykazały istnienia takiego centralnego dysku pyłowego. O wiele bardziej spektakularny jest pomysł, że spadek jasności został spowodowany anihilacją planety. Hipoteza opiera się na fakcie, że planeta zbliżała się coraz bardziej do gwiazdy Tabby, zanim została ostatecznie wchłonięta przez lśniący, jasny obiekt. Ponieważ to hipotetyczne wydarzenie miało miejsce jakiś czas temu, obecne redukcje jasności byłyby spowodowane przez szczątki pozostałe po połkniętej planecie. Z drugiej strony planeta pierścieniowa otoczona wieloma fragmentami skał może być podstawą tajemniczych zjawisk. Odpowiednie skały biegną przed lub za ich planetą. Gdyby te galaktyczne fragmenty teraz regularnie wypychały się przed gwiazdę, z naszego ziemskiego punktu widzenia wyglądałoby to tak, jakby jasność ciała niebieskiego podlegała pewnym fluktuacjom. Jednak najnowsze odkrycia pokazują, że fazy zaciemnienia występują w bardzo nieregularnych odstępach, co ponownie przemawia przeciwko tej hipotezie. Można sobie również wyobrazić, że obserwowane wahania jasności nie są wywoływane przez obiekty zewnętrzne, ale raczej przez charakterystykę samej gwiazdy. Zjawisko to byłoby zatem powiązane z wewnętrznym mechanizmem, który w nauce gwiezdnej nazywa się samoorganizującą się krytycznością. W uproszczeniu oznacza to, że gwiazda sama zbliża się do swojego punktu krytycznego, niezależnie od pewnych parametrów początkowych. Aby naprawdę dotrzeć do sedna pytania o tło zmian jasności, potrzebne są dalsze badania. Już nie możemy się doczekać wiedzy na ten temat, którą naukowcy zdobędą w przyszłości. Gwiazda Tabby nie jest jedyną gwiazdą w znanym wszechświecie, która zadziwia nas swoimi niezwykłymi właściwościami. Na przykład obiekt w konstelacji Centaura od jakiegoś czasu fascynuje ekspertów. Diamentowa gwiazda. Gwiazda, o której mowa, była początkowo uważana za białego karła. Jednak bardziej szczegółowe badania dostarczyły informacji, że masa obiektu jest niesamowicie skoncentrowana. W rzeczywistości gwiazda ma taką samą masę jak nasze Słońce, natomiast jej średnica jest trzykrotnie mniejsza niż Ziemi. Eksperci zastanawiali się również nad niezwykle chłodną temperaturą jądra gwiazdy. To prawie dwanaście tysięcy stopni Fahrenheita.
A przypominamy, że we wnętrzu naszej gwiazdy macierzystej panują temperatury wielkości pięćdziesięciu dziewięciu milionów stopni Fahrenheita. Eksperci odkryli też, że rdzeń węglowy gwiazdy ulega krystalizacji. Innymi słowy oznacza to, że rdzeń ciała niebieskiego składa się z gigantycznego diamentu, który ma nie mniej niż dziesięć bilionów karatów. W nawiązaniu do słynnej piosenki Beatlesów Lucy in the Sky with Diamonds, diamentowej gwieździe nadano przydomek Lucy. Lucy nie jest jedyną gwiazdą, która ma tak cenne serce. Odkryto już kilka innych ciał niebieskich ze skrystalizowanymi jądrami, z których niektóre są nawet tak duże jak nasza planeta. Łączenie gwiazd. Kiedy eksperci po raz pierwszy zlokalizowali M I Camelopardalis w gwiazdozbiorze Żyrafy, początkowo myśleli, że będzie to dość konwencjonalna gwiazda. Jednak bardziej szczegółowe badanie w końcu ujawniło niesamowitą informację. W rzeczywistości M I Camelopardalis to podwójny układ gwiazd, którego dwa składniki krążą wokół siebie z prędkością ponad sześciuset dwudziestu jeden tysięcy mil na godzinę. W tym procesie obie gwiazdy zbliżyły się nawet tak blisko, że ich atmosfery już zaczęły ze sobą oddziaływać. Opierając się na tym niesamowitym scenariuszu, eksperci uważają, że gwiazdy są na skraju połączenia. Obecnie poszczególne ciała niebieskie mają już trzydzieści dwa i trzydzieści osiem razy większą masę niż Słońce. Kiedy w końcu zakończą łączenie się, uformuje się gwiazda, która ma masę sześćdziesiąt razy większą od naszej rodzimej gwiazdy macierzystej. M I Camelopardalis jest niezwykle interesujący dla społeczności naukowej głównie dlatego, że naukowcy od dawna podejrzewali, że pewne superolbrzymy powstają w ten sposób. Jednak taki proces nie został jeszcze bezpośrednio zaobserwowany. Przyszła obserwacja M I Camelopardalis powinna to zmienić raz na zawsze. W R sto cztery. Gwiazda W R sto cztery osiągnęła teraz niezwykle krytyczny punkt swojego życia. Ponieważ jądro ciała niebieskiego nie zawiera już helu do spalania, gwiazda zmuszona jest w tym celu użyć znacznie cięższych pierwiastków, takich jak tlen. Procesy te prowadzą jednak do tego, że drobiazgowa równowaga we wnętrzu ciała niebieskiego została całkowicie zachwiana. Gdy zapas tlenu w gwieździe zostanie całkowicie wyczerpany, stanie się on supernową. Jednak ta galaktyczna gwiezdna śmierć będzie drastycznie inna od większości wydarzeń tego rodzaju. Ponieważ tak naprawdę W R sto cztery jest częścią doskonałego układu podwójnego gwiazdy. W ten sposób oba ciała niebieskie skutecznie żywią się sobą nawzajem, wzmagając coraz wyższe wiatry gwiazdowe. Szczególnie niekorzystny scenariusz może mieć również bezpośrednie konsekwencje dla naszego ziemskiego domu. Teoretycznie możliwe jest, że supernowej będzie towarzyszyć gigantyczny rozbłysk gamma, który może uderzyć w Ziemię.
Na szczęście takie zdarzenie jest niezwykle mało prawdopodobne dla tej klasy gwiazd. Jednak dla pewności eksperci nadal obserwują układ gwiezdny oddalony o siedem tysięcy osiemset lat świetlnych. Ściśnięte ciała niebieskie. Pewnie widzieliście już na własne oczy gwiazdę o nazwie Vega. Główna gwiazda konstelacji Liry jest najjaśniejszym obiektem na północnym niebie. Na liście wszystkich najjaśniejszych gwiazd na firmamencie Vega znajduje piąte miejsce. Z naszego ziemskiego punktu widzenia gwiazda wydaje się nie mieć żadnych nadzwyczajnych cech poza swoją jasnością. Gdybyśmy jednak spojrzeli na Vegę pod innym kątem, zobaczylibyśmy, że kształt gwiazdy wydaje się prawie zgnieciony. W rzeczywistości wypukła talia przedmiotu jest spowodowana jego wyjątkowo dużą prędkością obrotową. Vega obraca się całkowicie wokół własnej osi w zaledwie dwanaście i pół godziny. Ta duża prędkość z kolei powoduje, że materia znajdująca się na równiku gwiazdy jest praktycznie wypychana na zewnątrz. Ponieważ materiał gwiezdny w ten sposób jest odsuwany dalej od środka ciała niebieskiego, działa na niego mniejsza grawitacja. Ta okoliczność powoduje, że ochładza się i nieco ciemnieje. Interesuje nas Twoja opinia. Co myślisz o niezwykłych gwiazdach, które przedstawiliśmy w naszym filmie? Nie możemy się doczekać, aby przeczytać Wasze przemyślenia na temat naszego filmu w komentarzach. Na koniec umieściliśmy dla Ciebie więcej ekscytujących filmów z naszego kanału, do których możesz przejść klikając miniatury w napisach końcowych. Wielkie dzięki za oglądanie, uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.